Pięć rzeczy, których nigdy nie powinno usłyszeć żadne dziecko. Głupia i beznadziejna, do niczego się nie nadajesz. Wtedy dziecko się uczy, że jest nic nie warte, że nie ma znaczenia, że jest gorsze od innych. Dwa. Nigdy nie pokazuj ludziom swoich słabości i uczuć, bo cię wykorzystają. Dziecko uczy się wtedy, że pokazywanie emocji jest czymś złym, że nie powinno tego robić. Mało tego, nie powinno tego mówić i wyrażać. I tak wyrasta sobie to małe dziecko na dorosłego, który myśli dokładnie w ten sam sposób. Nie mogę pokazywać tego, co myślę. Nie mogę pokazywać tego, co czuję. Co to znaczy? Nie mogę być sobą w życiu. Musia znowu jest przez ciebie zła. To przez ciebie źle się czuję. Co słyszy dziecko? Moje potrzeby nie są ważne. Moje emocje nie są ważne. Ważne, bym zadowoliła mamusię. Ważne, bym później w życiu dorosłym zadowalała wszystkich innych kosztem siebie. Nie pamiętała o swoich potrzebach. Nie pamiętała o tym, co ważne dla mnie. Najważniejsze, żeby inni byli zadowoleni. Cztery. No zobacz, zobacz, jak się popłakała. Zobacz, jak płacze, głupia niezdara. Wyśmiane dziecko boi się oceny innych. Boi się, że w dorosłym życiu ktoś będzie je oceniał. Ktoś będzie je wyśmiewał. Ktoś będzie je upokarzał. Tak jak robili to rodzice. Tylko na tyle cię stać? Widziałaś wynik Kasi i Jasi? Dziecko słyszy tylko tyle, że nie jest wystarczająco dobre. W życiu dorosłym będzie porównywało się do innych. Będzie czuło się gorsze, mniej wartościowe. Więc jeśli jesteś dzieckiem, które słyszało takie rzeczy w swoim domu, to teraz trzeba się uporać ze swoimi schematami myślowymi i je zmienić. O tym w innych filmikach. Natomiast jeśli jesteś rodzicem, to pamiętaj, żeby nigdy, ale to nigdy nie mówić w taki sposób do swojego dziecka. Jeśli podobał Ci się ten materiał, obserwuj po więcej.